Cześć kochani, cześć kochani. Generalnie, okej, czekam pod szkołą na moje dzieci, więc może zdążę opowiedzieć Wam o takim olejku, który się nazywa Deep Relief. Robimy szybciutko informacje, krótkie wideo odnośnie olejków, które znajdują się w tym podstawowym secie Make a Shift Collection, czyli tam jest 6 olejków i jest w nim lawenda, peppermint jako pojedyncze olejki, następnie jest tam Purification i Thieves, a jako blendy i dwa rolony, Stress Away i Deep Relief. Magdalena widziałam, że wrzuciła już Wam wideo o Stress Away, więc dzisiaj trzy słowa odnośnie Deep Relief. Deep Relief, tak jak mówię, to jest rolon, czyli mamy butelkę z tą końcówką, gdzie mogę sobie bezpośrednio porolować na moje ciało olejek. On jest już rozcieńczony w oleju nośnym. I taki olejek pachnie cudnie, więc my możemy cudnie, na zasadzie takiej, ja generalnie mega lubię, co jest w środku, więc tego jestem przyzwyczajona i mega jestem wdzięczna za ten blend, a więc mega go lubię i powiem Wam tak, używam go w momencie, kiedy czuję dyskomfort mego biodra prawego. <laughs> Więc w ciągu 10 minut od położenia ja czuję ulgę i tak naprawdę ten olejek poznałam lata temu, kiedy jechałyśmy do Vermont z dziewczynami, tam nie wiem, nas było ile, 3 czy 5. I przed drogą 5-godzinną ja mówię, Marta, jak wjechałyśmy do niej na driveway, mówię, Marta potrzebuje coś, bo przecież my wyjeżdżamy, a ja już umieram. <laughs> Więc Marta wtedy dała mi swój Deep Relief i ja, słuchajcie, po położeniu go dosłownie po kilku minutach odczułam ulgę. Mówię, o matko, jak to możliwe? Od tego czasu jestem fanką. Więc ten olejek na wszelki dyskomfort, czy to mięsień, czy to jakieś miejsce, które nam dokucza. Jest wiele olejków, które są na dyskomfort, a ten typowo po prostu rolujemy miejsce i patrzymy, czy przynosi to nam ulgę. Taki olejek mogę użyć 3 razy dziennie, 4 razy dziennie jak trzeba. Generalnie u mnie jest to jedno położenie, 2 maksymalnie i mam spokój na miesiąc, 2 lub 3. Jeżeli nie mam innego olejku pod ręką, to ten olejek mogę, tak jak ja przed chwilą pokazałam, położyć sobie za uszy, tu na miękką część. Mogę sobie ten olejek porolować na linię kręgosłupa, przeciągnąć raz, dwa, trzy i porolować to na podeszwy moich stóp, bo w środku są składniki, które pomogą nam z naszym systemem immunologicznym, pomogą nam lepiej oddychać, więc mega polecam, tak jak sama nazwa Deep Relief mówi, czyli duża ulga, a mega olejek na wszelkie jakieś tam dyskomforty. A ściskam mocno i całuję, do usłyszenia wkrótce. Pa, pa!